Starodawne zwyczaje związane z lanym poniedziałkiem. Poniedziałek wielkanocny, zwany też lanym poniedziałkiem, śmigusem dyngusem, oblewanką, polewanką, a nawet Dniem Świętego Lejka, to drugi dzień świąt wielkanocnych. Dawniej był to nie tylko dzień odwiedzin, lecz także żartów i popisów młodzieży, za które gospodarze obdarowywali ich dyngiem, najczęściej kawałkiem ciasta lub kiełbasy. Młodzi chłopcy, chodząc po dyngu, zaczepiali i adorowali panny, które im się podobały. Odwzajemniająca uczucia dziewczyna dawała chłopcu swoją najładniejszą pisankę. Chłopcy oblewali wodą najatrakcyjniejsze panny. Zwyczaj ten nazywano śmigusem. We wtorek dziewczęta brały odwet, oblewając wodą kawalerów.